No a my już widzimy Pawła Wąska. No wierzę, że Pawła tutaj stać na bardzo daleki skok, że może tutaj szarżować, atakować tych najlepszych, tych na czołowych pozycjach. Bardzo dobra dyspozycja w Rasnovie i niech leci jak najdalej. Wysoko jest Paweł Wąsek, jest daleko, świetnie, piękny telemark. O taki skok chodziło, brawo Paweł Wąsek. Tam troszeczkę jednak odjechała narta w telemarku, ale noty są i tak niezłe. osiemnaście i pół, dwie osiemnastki, nota łączna, dziesięć punktów przewagi nad Stefanem Hulą.
Numer trzydziesty czwarty Manuel Fettner. Przegraliśmy dzisiaj z Austriakami tą rywalizację duetów. No, czy będzie udany rewanż Polaków w konkursie indywidualnym? Manuel Fettner w pierwszym skoku dziewięćdziesiąt pięć metrów. Dwa punkty i trzy dziesiąte przed Pawłem Wąskiem. No, niezły skok, ale też wydaje się, że zabraknie mu odległości, aby objąć prowadzenie. Zobaczmy, jak było z warunkami wietrznymi.
Do tego nie najlepszy odjazd.
A Manuel Fettner jest drugi, wyprzedza Daniela Tschofeniga. Stefan Hula spada na miejsce czwarte. I przegrywał tylko z Klimowem i z Geigerem. Czeka już na zielone światło nasz zawodnik. Urodzony w Nowym Targu, mieszkający w Szaflarach. Jest już zielone światło i Dawid Kubacki na progu. Popatrzmy na jego drugi skok. Dobra prędkość.
Bardzo, bardzo dobra prędkość na progu i obejmuje prowadzenie bezdyskusyjnie.
I ładnie! A zatem będziemy mieli czwórkę Polaków na czterech czołowych lokatach.
Możemy już powiedzieć, że na pewno też na podium będą nasi zawodnicy, przynajmniej jeden. Podjazd, to podejście do telemarku, tutaj było widać, że to nie jest, nie jest jeszcze ten poziom.
Stefan Hula także nie schodzi poniżej pewnego bardzo wysokiego poziomu. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra w pierwszym skoku i siódma lokata na półmetku konkursu.
Szarpnął dość mocno na progu, czy nie za mocno? Dobry skok Stefana!
Dobry skok.
Złapał tutaj trochę noszenia pod narty. Dobrą parabolę lotu obrał, no i będziemy mieli nowego lidera.
Lądowanie jak zawsze u Stefana jest bardzo ładne, wysoko punktowane, po osiemnaście i pół otrzymał od sędziów i obejmuje prowadzenie.
Podoba mi się ten biało-czerwony kombinezon, w który ubrany Stefan Hula. Czuć trochę takie vibesy Adama Małysza z Lahti z dwa tysiące pierwszego roku, ale jesteśmy w Rasnovie, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Stefan Hula, oby jak najdalej jest! Jest za dziewięćdziesiąty piąty metr. Na taką próbę liczyliśmy. Nasz doświadczony niezwykle trzydziestosześcioletni Stefan Hula. Trenerzy Biegun i Miętus zadowoleni. Przywieźli dwóch zawodników. Stefan Hula obejmuje prowadzenie. dwieście czterdzieści dwa i pół.
Wiślanina, no i teraz jest zielone światło. Popatrzmy na drugi skok ostatniego z Polaków. O, chyba trafił w próg. Ładnie i daleko!
Dobry skok, daleki skok Piotra.
A zatem powinien objąć prowadzenie. Na pewno będzie na podium Piotr Żyła. Jest dwieście sześćdziesiąt jeden. Piotr Żyła liderem.
I też myślę stać go na skok ponad stumetrowy.
Ma wiatr pod narty, jest już zielone światło dla Niemca. No i zobaczmy, czy zdoła odzyskać rekord skoczni. Trzykrotnie go tutaj ustanawiał, a teraz odebrał mu go Klimow. Dobra prędkość na progu, no i walczy z tą odległością Geiger i jest, jest chyba nowy rekord.
Tak, nowy, nowy rekord.
Chociaż jemu widzieliśmy z przelicznika, uwzględniając też pierwszą serię, wystarczyło skoczyć dziewięćdziesiąt dziewięć i pół.
Wyrówna
A więc poczekajmy, poczekajmy.
i to może nie wystarczyć na pierwsze miejsce. A jednak.
A jednak, jednak tak, dwieście sześćdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte dość pewnie.
Capitol și asta schimbă foarte multe lucruri, mai ales că diferențele în frunte sunt foarte mici. Și lumină verde pentru ultimul concurent de astăzi, Gregor Deschwanden, care sare bine. Și să vedem, așteptăm cu emoție rezultatul, fiindcă în aceste condiții de vânt care schimbă în permanență viteza și direcția, câștigă Gregor Deschwanden. Elvețianul este pe primul loc.
Ale wydaje się, Staszku, że to będzie dwójka, bo w tej chwili mamy informację w ramce F I S, że nie wystartuje Daniel Huber, a zatem wiemy już, że Paweł Wąsek na podium, ale dalej walczy o jak najwyższe lokaty. Teraz atakuje Ren Nikaido. Zdolny Japończyk, on będzie groźny i skacze bardzo daleko. Jest wielce zadowolony reprezentant kraju kwitnącej wiśni.
trzy i pół metra krócej, a zatem siedem punktów w tym elemencie traci do Polaka. Łączna nota. No, czekamy, jak ta klepsydra się napełni. No wyżej o dziewięć dziesiątych punktu.